Jak będziesz wspominać ten program?
Dzisiaj myślę sobie, że z rozrzewnieniem, bo spotkało mnie tu bardzo dużo miłych dla mnie momentów i zdarzeń. Ale ja tak po prostu mam, że zapamiętuję zwykle te dobre rzeczy i staram się trzymać, archiwizować tylko te dobre wspomnienia. Chociaż było też tu dużo dla mnie, może nie przykrych sytuacji, ale takich, które były rozczarowujące, były dla mnie może czasami raniące, ale summa summarum będę wspominać to, co było miłe i fajne.
A te negatywne wspomnienia, które będą, to bardziej polegało na tym, że jurorzy w jakiś negatywny sposób ocenili twój występ?
Nie, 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 to nie chodzi o jurorów, nie chodzi o opinie, z którymi się spotykałem po moich występach. Bardziej chodzi o to, co ja czułem, czy ja byłem z siebie zadowolony, o drogę, którą ja przychodziłem i o wyboje, które mi towarzyszyły na tej drodze.
A najlepsze wystąpienie twoje, twoim zdaniem?
Chyba najlepszy mój występ to występ Leonarda Cohena, jako Leonard Cohen z piosenką In My Secret Life. Piosenka, którą wygrałem odcinek i z której chyba jestem najbardziej dumny i najbardziej chyba się jakoś w tę postać potrafiłem wcielić tak całym sobą.
A najtrudniejsza kreacja?
Ojej, najtrudniejsza kreacja to był dla mnie Kanye West. Wydaje mi się, że wyszedłem obronną ręką z tego wcielenia, ale to rzeczywiście wymagało ode mnie bardzo, bardzo dużo pracy.
Cześć, słuchajcie, zostawcie suba przeambitnym i zostawcie lajkacza. Hej!